Bridge Polymers to dynamicznie rozwijająca się firma w sektorze tworzyw sztucznych. Handlujemy głównie poliolefinami, czyli polipropylenem i polietylenem. Naszym głównym celem jest budowanie trwałych relacji między producentami tworzyw sztucznych a ich przetwórcami. Bridge Polymers działa jako pośrednik, który bierze udział nie tylko w sprzedaży, ale również w całym łańcuchu logistyczno-doradczym. W naszej ofercie możecie znaleźć materiały prime, ale również offgrade, co pozwala nam elastycznie dotrzeć do klientów i sprostać ich oczekiwaniom. Na polskim rynku działamy jako Bridge Polymers Polska spółka z o.o. od 2019 roku. Od tego czasu udało nam się umocnić na pozycji lidera w dystrybucji tworzyw sztucznych, głównie poliolefin. Między innymi jeszcze nasza firma została wyróżniona nagrodą najszybciej rozwijającej się dystrybucji tworzyw sztucznych w kraju. Mamy biura praktycznie na całym świecie, ale głównie zajmujemy się Europą, ale mamy biura w takich krajach jak Chiny, USA czy Wenezuela. Te targi to jest takie święto w branży tworzyw sztucznych i mam wrażenie, że naprawdę wiele, wiele firm jest obecnych tutaj. Także liczymy na owocne spotkania.